Przykład karmy wcieleniowej może być coś na zasadzie brak miłości samej siebie. Po prostu siebie nie akceptujesz, nie kochasz, nie czujesz swojej własnej wartości. I do, teoretycznie mój profil jest poświęcony właśnie temu, żebyś e, wróciła do tej swojej kobiecości, żebyś pokochała siebie, żebyś e, poniosła poczucie swojej wartości, tak? Żebyś poczuła się po prostu jak królowa. Bo to właśnie może wynikać między innymi z tego, że masz tą karmę e, z braku samomiłości. I to może się objawiać w świecie tym, że na przykład ciągle notorycznie porównujesz się do innych i czujesz się niewystarczająca. Temu, że trafiasz ciągle na mężczyzn niedostępnych emocjonalnie na przykład, którzy nie chcą się z tobą wiązać, których idealizujesz, patrzysz na nich po prostu jak na swoich po prostu królów. Oni nic za dużo nie robią, ale po prostu ty sobie w głowie ich tak idealizujesz, że są po prostu oni są perfekcyjni. Latasz za nimi, zamiast jak kobieta, jak królowa pozwolić przyciągnąć ich do siebie, żeby to oni ciebie zdobywali, to nie, to ty gonisz króliczka, to ty ciągle, ciągle gonisz o tą uwagę, ponieważ no prawdopodobnie nie było taty u ciebie w domu, tak? Albo fizycznie go nie było po prostu w domu, albo po prostu miał ciebie gdzieś emocjonalnie, po prostu się tobą nie interesował. No i ty, dążąc w dorosłym świecie do tego, żeby partner ciebie zauważył, żeby ciebie kochał, żeby to, to robisz to dlatego, że pragniesz uwagi tatusia, którego w domu nie było. A robisz to dlatego, że po prostu nie czujesz tej miłości, ponieważ gdyby tatuś dał tobie tą uwagę, jak byłaś mała, to byś czuła się ważna, byś czuła, że jesteś wartościowa i byś kochała siebie, no bo tatuś by cię kochał. No to skoro tatuś mnie kocha, to ja też siebie kocham, bo widocznie jestem do kochania. A jeżeli tatuś ci tego nie dał, to niestety traciłaś w sobie tą miłość, no i koniec końców trafiasz potem na mężczyzn, którzy, facetów, którzy ci pokazują po prostu te problemy twoje, tak? Te traumy. I to jest tak zwana karma do przepracowania.